Rydzyna. Dawniej siedziba rodu Leszczyńskich i jeden z poważniejszych ośrodków europejskiej dyplomacji, a dziś siedziba firmy ViaCon Polska. Firma powstała w 1997 roku i jest częścią międzynarodowej grupy ViaCon o ponad 25-letniej historii. ViaCon Polska to krajowy i europejski lider w dziedzinie projektowania, produkcji oraz sprzedaży rur i konstrukcji podatnych ze stali ocynkowanej do budowy mostów, przepustów, tuneli oraz przejść dla zwierząt i mostów tymczasowych. Konstrukcje z blach falistych oferowane przez firmę ViaCon Polska mogą być z powodzeniem stosowane jako obudowy przenośników taśmowych oraz obudowy przewodów rurowych. Firma ViaCon Polska w swojej ofercie posiada szeroką gamę geosyntetyków, począwszy od geowłóknin, geotkanin, poprzez różnego typu geosiatki, geomembrany, maty bentonitowe, aż po geokompozyty drenażowe oraz siatki do wzmacniania nawierzchni bitumicznych. Geosyntetyki to produkty polimerowe charakteryzujące się wysoką trwałością. Są wbudowywane w podłoże gruntowe w celu poprawy jego parametrów mechanicznych i hydraulicznych. Geosyntetyki są również szeroko stosowane w hydroinżynierii, melioracji, rolnictwie i leśnictwie. Oferta firmy obejmuje również kompleksowe rozwiązania w zakresie ścian z gruntu zbrojonego. Grupa ViaCon to obecnie blisko 30 firm działających w niemal 20 krajach. Do grupy ViaCon należą przedsiębiorstwa m.in. z Węgier, Czech, Słowacji, Rumunii, Austrii i Bułgarii. Misją firmy ViaCon Polska jest kompleksowa obsługa rynków infrastrukturalnych w całej Europie. Produkty i pomysły wykorzystywane są w największych drogowych inwestycjach na całym świecie. W celu jeszcze skuteczniejszej i bardziej efektywnej współpracy z partnerami otwierane są kolejne oddziały na terenie kraju, m.in. w Warszawie, Gdańsku, Kielcach, Szczecinie i Krakowie. Projektowanie, produkcja, transport bezpośrednio na plac budowy, montaż, budowa, profesjonalne doradztwo i szkolenia. Kluczem do sukcesów i ciągłego rozwoju firmy ViaCon Polska jest ścisła współpraca z ośrodkami badawczymi i naukowymi, administracją drogową i kolejową w zakresie rozwoju i wdrażania nowych technologii. Współpracujemy również z ośrodkami samorządowymi i administracją leśną. Swoją ofertę kierujemy także do firm specjalizujących się w przemyśle wydobywczym. ViaCon Polska jest również współorganizatorem europejskiej konferencji Konstrukcje podatne z blach falistych w budownictwie drogowym i mostowym, organizowanej na Zamku w Rydzynie w roku 2007 i 2012. Produkty firmy ViaCon Polska są stale eksportowane do ponad 20 europejskich krajów.
Firma ma ogromne doświadczenie, m.in. ponad 20 badań obiektów jako wkład w rozwój nowoczesnej technologii. Jest również członkiem Izby Drogownictwa i Kongresu Drogowego. Dzięki ścisłej współpracy w ramach grupy oraz z fachowcami z USA i Kanady dysponuje bogatą wiedzą teoretyczną i praktyczną, zebraną w całej Europie i na świecie. W ramach rozwoju i poszerzania oferty wdrażane są innowacyjne rozwiązania, takie jak systemy retencji podziemnej, zaawansowane systemy ochrony antykorozyjnej, kompleksowe rozwiązania systemowe dla kanalizacji deszczowej i sanitarnej. ViaCon Polska jest pionierem w zakresie budowy konstrukcji Supercore na rynku europejskim. Gwarancją sukcesu, postępu i rozwoju jest wykwalifikowana, dynamiczna i dobrze wykształcona młoda kadra. Ponad 200-osobowy zespół pracowników bogatą wiedzą i doświadczeniem dzieli się przy okazji wykładów ze studentami i inżynierami. Do tej pory wydanych zostało ponad 100 publikacji techniczno-naukowych. W 2012 roku firma ViaCon Polska została odznaczona srebrną odznaką honorową przyznaną przez Zarząd Oddziału Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Komunikacji Rzeczpospolitej Polskiej. Na bieżąco tworzone i wprowadzane są innowacyjne rozwiązania w zakresie zarządzania, a proces projektowania i produkcji odbywa się zgodnie z najwyższymi standardami i przy użyciu najnowocześniejszych maszyn. W trosce o dobro i satysfakcję klientów oraz środowisko naturalne został wdrożony i certyfikowany system zarządzania jakością ISO 9001, nowoczesny system zarządzania produkcją i kontrola jakości. Wdrożyliśmy również system zarządzania środowiskowego ISO 14001-2004. Oferowane przez ViaCon Polska produkty Helcore, Helcore PA oraz Multiplate, Supercore i geosyntetyki posiadają znak CE. ViaCon to gwarancja sukcesu, efektywności i jakości na najwyższym światowym poziomie. Twórzmy razem lepszą rzeczywistość. Zapraszamy na www.viacon.pl oraz na nasz oficjalny profil na Facebooku.